Kiedy byłem w Kijowie, poprosiłem pewnego stolarza, żeby mi coś naprawił w instytucie. Kiedy dokonał tej naprawy, pytam go oczywiście: panie stolarzu, ile zapłacić za to? A mówię, wie ojciec, nic. Taka nieduża rzecz. Jak będziemy za wszystko brali pieniądze, to czym się będziemy różnili od pogan? Zwykły stolarz w Kijowie. Jak będziemy za wszystko brali pieniądze, to czym się będziemy różnili od pogan? Jeżeli czytamy Ewangelię, to widzimy, że to, co nas różni od pogan, to przede wszystkim jest miłość, a szczególnie miłość nieprzyjaciół. Pan Jezus właśnie do tego nas wzywa, żebyśmy kochali drugiego człowieka, ale jak mówił w jednym miejscu, no kochać tych, którzy nas kochają, jest łatwo. To nawet poganie czynią. Więc to, co chrześcijan odróżnia, czy powinno odróżniać od wszystkich innych ludzi, to jest właśnie miłość nieprzyjaciół. I o miłości do nieprzyjaciół są dzisiejsze czytania. Widzimy w pierwszym czytaniu Dawid nie tyle ratuje życie króla Saula, co nie odbiera mu tego życia. Była bardzo dobra okazja, żeby zemścić się na królu, który go ścigał i który chciał go zabić, ale Dawid nie podnosi ręki na pomazańca Bożego, wybacza mu i w ten sposób ratuje czy ocala mu życie. I również w Ewangelii świętego Łukasza dzisiaj czytamy fragment o miłości do nieprzyjaciół. Pierwszą taką rzecz, na którą chciałbym zwrócić uwagę, to jest, żebyśmy najpierw, zanim zaczniemy próbować kochać nieprzyjaciół, zastanowili się, czy umiemy kochać wszystkich. Bo jak się zaczniemy koncentrować i wyszukiwać tych nieprzyjaciół, kogo by tu jeszcze bardzo kochać, z tych, którzy najbardziej mnie zranili, najbardziej mnie skrzywdzili, no to może się okazać, że nam sił nie wystarczy. Więc ja bym zaczął od tego, żeby uczyć się kochać najpierw tych, którzy nas kochają i okazywać tę miłość tym, którzy są nam bliscy i stopniowo jakby tę miłość rozszerzać również na te osoby, które są dla nas trudne. To też jest duże wyzwanie. Czasem obserwuję taki mechanizm również wśród chrześcijan, że bardzo kochamy jedną grupę ludzi, a drugiej to już nienawidzimy.
I to można w różnych konfiguracjach zobaczyć. Był taki pisarz francuski Léon Bloy i on właśnie bardzo kochał biednych. Tak kochał tych biednych i skrzywdzonych, że równocześnie w miarę wzrostu tej miłości do biednych wzrastała mu również nienawiść do bogaczy. I to jest jakby pierwsza rzecz, na którą warto tutaj zwrócić uwagę. Nie? Czy moja miłość do innych ludzi, do jakichś skrzywdzonych, biednych, odrzuconych, nie powoduje równocześnie, że we mnie wzrasta nienawiść do tych, którzy ich skrzywdzili, tak jak to było w przypadku tego francuskiego pisarza, nienawiść do tych, którzy mają jakieś bogactwa. I to jest taki pierwszy kontekst jakby tego oswajania tej miłości do nieprzyjaciół. Druga rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to jest to, co jest wprost powiedziane w Ewangelii Świętego Łukasza, bo Pan Jezus mówi, co powinniśmy robić. Dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą, błogosławcie tym, którzy was przeklinają i módlcie się za tych, którzy was oczerniają. Trzy konkretne rzeczy. Jasne, że nie od razu nam się wszystko uda, ale wiemy, jak tę miłość okazać, bo czasem to nam się wydaje bardzo abstrakcyjne. No jak kochać, nie? No niby kocham, czuję to, nie czuję tę miłość, jest jej mniej, jest więcej. A Pan Jezus mówi konkretnie, jakie uczynki, czy jaka postawa powinna iść za miłością. Czyli dobrze czynimy tym, którzy nas nienawidzą. A my wiemy, że ktoś nas nienawidzi, a my mu i tak dobrze czynimy. Nie oddajemy mu złem za zło, czyli nie ma w nas tego, co nazywamy zemstą, że chcemy się zemścić na kimś tylko dlatego, że on nas skrzywdził. Błogosławimy tym, którzy nas przeklinają. Przekleństwo jest pewną taką słowną reakcją, która przyzywa zła nad drugim człowiekiem. Jak przeklinam kogoś, to nie jest tylko przekleństwo, że powiedziałem brzydkie słowo, ale przekleństwo to jest taka sytuacja, kiedy przyzywam jakiegoś zła nad drugim człowiekiem i reakcją odwrotną jest błogosławienie. Ja przyzywam dobra nad drugim człowiekiem, przyzywam Bożej łaski na to, aby ona na niego zstąpiła. I jest to z jednej strony i modlitwa, ale też pewne działanie. Widzimy, że najpierw czynimy dobrze tym, którzy nas nienawidzą, potem błogosławimy i można tak bardzo konkretnie. Ja Ciebie błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Jeżeli mam z kimś problemy, jeżeli ktoś nas słownie atakuje, no to właśnie odpowiedzieć mu błogosławieństwem, nie przekleństwem, tak samo jak on, znowu wyrzec się tego ducha odwetu, ale odpowiedzieć mu błogosławieństwem.
I trzecia rzecz, módlcie się za tych, którzy was oczerniają. Trzecia rzecz, modlitwa. Po prostu konkretnie o nawrócenie serce tych osób, które nas oczerniają, żeby Bóg dotknął ich swoją łaską. Jak te trzy rzeczy w nas są, czynimy dobrze tym, którzy nas nienawidzą, błogosławimy naszych nieprzyjaciół i modlimy się za nich, no to możemy mieć nadzieję, że miłość w nas będzie wzrastała, miłość do nieprzyjaciół i równocześnie ta miłość do nieprzyjaciół objawia się właśnie w tych trzech postawach. Nie w uczuciu, nie w tym, czy ja dobrze się czuję w obecności tego człowieka, bo być może przez długie lata nie będziemy się dobrze czuli w obecności tego człowieka. Być może przez długie lata nie będziemy potrafili zapomnieć tej krzywdy, którą on nam wyrządził. I być może nie ma co się zmuszać do tego, żeby mieć dobre uczucia wobec tego, kto jest moim nieprzyjacielem, ale robić to, co nam właśnie Pan Jezus pokazuje. Dobrze im czynić, błogosławić i modlić się za nich. To jest wyrazem chrześcijańskiej miłości. Jeżeli w nas ta postawa jest i te konkretne działania skierowane w stronę naszych nieprzyjaciół, no to możemy mieć nadzieję, że miłość do nieprzyjaciół w nas będzie wzrastała.